W długiej perspektywie ustawa prądowa zmieni bardzo dużo, ale niestety najprawdopodobniej na niekorzyść rynku energii. Natomiast jej rozwiązania są dosyć proste w konstrukcji, to znaczy gwarantuje ona w pierwszym półroczu dwa tysiące dziewiętnastego roku wszystkim odbiorcom energii elektrycznej, że nie będą płacić cen wyższych za energię niż ceny w połowie dwa tysiące osiemnastego roku, czyli ceny, które zostały przez Ministerstwo Energii przyjęte jako benchmark sprzed radykalnych podwyżek, które na rynku nastąpiły w związku z pewnymi czynnikami, które, które, które tę cenę kształtują. Natomiast w dłuższej perspektywie niestety te rozwiązania, które, które zostały przyjęte przez polskiego ustawodawcę, wpłyną niekorzystnie na rynek. Przede wszystkim dlatego, że bardzo dużo podmiotów, które funkcjonują na rynku sprzedaży energii elektrycznej, przedsiębiorstw obrotu energią elektryczną, ma problemy z płynnością finansową w związku z tym, że musiało obniżyć ceny, w zasadzie narzucone im w sposób urzędowy, a wciąż nie ma mechanizmu, czy ten mechanizm jest opisany w ustawie i w rozporządzeniu, ale wciąż nie wypłaca on pieniędzy, mechanizmu rekompensat. W związku z tym przedsiębiorstwa energii, obrotu energią muszą założyć, że pewne przychody, które zakładały na dwa tysiące dziewiętnasty rok, po prostu je ominą, a nie są pewne co do tego, kiedy i w jakim zakresie zostaną, zostanie im to zrekompensowane za pośrednictwem obiecanych przez ministerstwo rekompensat. W związku z tym są w sytuacji takiej niemal bez wyjścia i już znam ze swojej praktyki kilka przykładów, gdzie przedsiębiorstwa obrotu albo musiały poddać się postępowaniom restrukturyzacyjnym, albo próbują po prostu likwidować swój biznes po to, żeby uratować się przed upadłością. Z gwarancji ceny w drugim półroczu dwa tysiące dziewiętnastego roku mogą skorzystać mikro i mali przedsiębiorcy, szpitale, jednostki budżetowe, jednostki samorządu terytorialnego. Żeby skorzystać z tego mechanizmu, trzeba do trzynastego sierpnia złożyć wniosek do właściwego przedsiębiorstwa obrotu. Należy jednak pamiętać, że ten termin przesunięty przez ministra w nowelizacji został określony jako termin prawa materialnego. W związku z tym jego dochowanie następuje jedynie poprzez złożenie oświadczenia fizycznie w siedzibie przedsiębiorstwa obrotu. Nie stanowi dochowania terminu nadanie tego oświadczenia na poczcie i wbrew komunikatom ministerstwa warto o tym pamiętać, żeby nie obudzić się w sytuacji, w której przedsiębiorstwo obrotu będzie po prostu mm, uprawnione do tego, żeby takie oświadczenie zignorować. A warto pamiętać o tym, że dla przedsiębiorstwa taka sytuacja jest finansowo korzystna, kiedy dany odbiorca nie złoży oświadczenia.